Maciek? Jezu, ty farciarzu.
Co on tam wystawił? O kurde, ja jeszcze chcę.
Nie, serduszko. O, łeb ci płonie.
O kurwa, chuj będzie teraz. Aaaa! <laughs> Dobra.
Na. No to mam tarczę.
To nie. O kurwa. Chuj. Chowaj się. No nie spodziewałem się tego. Dawaj, gdzie jest broń jakaś?
Ja ledwo co biegnie. No nie, aha.
Uciekaj, uciekaj, chowaj się.
Tarcz nie zdążyłem wyciągnąć.
No mogłeś uciekać, dobra, nie ma sensu.
Strzelił w grapę z dziewięćdziesięciu.
No to kup tą, co ja mam, a nie jak nie będziesz kupywał.
To mi na trzysta skoczy bez problemu. I mogę sobie grać taką w każdej gry. Wystarczy kartę mieć.
Ja, ja też mogę.
Bo procka ja mam dobrego, na razie nie muszę zmieniać.
Ej, ten, w ogóle ten, ten cyberpunk, jak to się kurwa nazywa, mnie w ogóle ta gra nie interesuje, to jest chujstwo, nie podoba mi się.
Cyberpunk siedemdziesiąt siedem.
No. Ciekawe, czy mi pójdzie, na najwyższych mi nie pójdzie raczej, bo nie na rozdziałce dwa tysiące sześćset. Ojej.
Ja bym sobie pograł w Cyberpunk.
Full H D pójdzie na pewno na najwyższych, ale nie na mojej rozdziałce tej maksymalnej.
Mój by w H D. Nie poszedł. Tak. Czasami by się zdarzył lag, nie? Ale to rzadko. Ale na H D by poszedł na, na luź lagów. Ten wiesz, ten nowy. No zobacz.
Ja tam kiedyś tak leciałem z Zeusem. Ale to jeszcze jak nie było rank, nie? Na pełnej.
Seu.
O kurwa, typa mam. Dobra, leży.
Wiesz dlaczego wtedy pokazało, że to mnie zabiło ten coś, a nie ty mnie zabiłeś?
A bo to ty żeś to wyrzucił.
Bo to, bo ja wyrzuciłem to, no właśnie.
Dobra. Kewa jakiegoś masz gdzieś, czy nie?
Ta, u siebie użyłem. Tu mam ammo, ale dalej nie mam broni.
Kurwa. Chodź tu na środek przejdziemy.
Znowu.
Glocka miał, tu mam kewa, dobra.
Ty weź, tam nie zaczęła, bo ja nie mam nic.
Glocka tutaj masz u mnie, jak chcesz.
Znaczy, nie, że nie mam nic, mam dużo. Bomby, drzewa, różne takie rzeczy, tylko że nie mam broni.
Mm. Tam Glock jest, tam o, tam.
Gdzie jest?
Za tym silosem drugim. Kampić trzeba, wszędzie typy są. Ile kasy masz? Oho.
Dwa. Dwa dwieście pięćdziesiąt.
Są ciągle.
Dobra, nie wierzę, ta broń jest chujowa.
Kuźwa, nie trafiłem mołotowem. Palą się.
Ja, z... ja zwaliłem sprawę. Dobra, ja uciekam stąd, ja mam lagi. Chodź stąd. Kurwa. Chodź stąd, chodź, ja mam lagi, ja nie trafię. No chyba, że tak, dobra. Gdzie jest ten las?
W dziurze.
Zajebiście.
Glockmeister, bro.
Wiesz co? Spieprzamy stąd. Nie wejdź tylko w to gówno. Ja zdupczyłem, ja nie trafiłem gościa, który stał głową przychylony do mnie. Takie życie, czasami się nie trafia, nie? Proste.
Widzę typa.
Nie, ja nie dojeżdżam, bo ja nie mam ammo.
Jest na pomoście. Na pomoście są.
W moim przypadku często się nie trafia.
Ty, ale ja bym chciał do ciebie do wiedzenia.
Zabrałeś ammo całe, czy nie?
A no tak.
Kurwa, czemu że jest całe ammo? Dobra, jest tutaj jakieś. Chodź na ten, wenty.
No.
Pierwszego ładnie zabiłem, ale już teraz to tutaj zrobiłem, to nie chcę nawet tego wrzucać.
No, a ja temu pierwszemu, co tam strzelał z tej z rowu, to dałem dwutapa, a drugiemu takiego spraya przypuśćcie.
Chodź, ty, ty, tam jest, tam jest typ, ale... Okej. Weź sobie tam medishota.
A.
I chodź na wenty. Tam też typ jest. Tam jest typek. Chyba jakiś ślepek. Nie jest idiota. Musisz przejść w moją stronę. Idzie.
Jest.
Pomóż.
Jeszcze jeden.
Ja pierdolę.
Jeszcze jeden. Kuźwa, no nie wierzę.
Ile czasu masz?
pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden.
Rep się. Na daleko gdzieś.
Yy, na daleko.
Szybko, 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 byle gdzie na daleko.
Już, już.
Ale tu typa było.
Powiem ci tak, on, on by mnie ani, on by mnie nie zabił, tylko ja zacząłem przeładowywać.
Ja pierdolę. Ja powiem ci tak, mam hajs na ulepszenie.
Zrobiłem najgorszy błąd, jaki mogłem zrobić, zacząłem przeładowywać, nie? Ale też nie myślałem, że już nie będzie nikogo tutaj.
Mhm.
Kuźwa, no i skąd ja mam wziąć teraz coś?
Nie biegnę tam do ciebie. Kurwa, gościu się na dropie resp, co jest grane?
Ale nic tu nie ma, nie? Dropa tu mam, ale chyba do mnie idą.
O gościu, kurwa. No bierz dropa, tam nikogo nie ma.
Dobra. Na pewno?
Na pewno. Cze- a odsuń się do tyłu. Nie ma nikogo. Ja tam biegnę do siebie, no ale najgorsze jest to, że po prostu ja trafić nie mogę, bo ja mam sto F P S-ów i mi laguje po prostu.
Przynajmniej będę, przynajmniej broń będę miał, wiesz coś. Kupić ulepszenie, czy kupić ammo i Kevlar?
Poczekaj chwilę, bo myślę. Myślę gdzieś... Ulepszenie, czekaj.
Co ty robisz, Emerit?
Próbuję przeżyć.
Yy, w moją stronę pójdziesz, to nikogo nie ma. Oni są dwa, trójkąt dalej, trójkąt dalej do ciebie.
Mam ulepszenie. Dobra, mam ulepszenie jak coś.
Jak oni są rozpieprzeni po mapie.
Kup sobie kewa. Kup sobie kewa.
Nie mam pieniędzy już.
Albo nie, dobra. Ulepszenie masz? To ja ci kupię kewa.
Tak.
Chodź.
Idę, idę.
Ale gościu mi dał heada. Ja myślałem, że on ma bota, ale gościu po prostu się celował we mnie, dobrze. Ja kupuję Mediseta jeszcze.
A tego nie można rozwalić, co leci?
Można, ale to nie jest kałacha, bo to nie trafisz wtedy. Ile zginęliśmy, nie wbijemy rangi, bo zginęliśmy za dużo chyba. Ile razy zginęliśmy?
Ale...
Dwa razy? Mój leci.
No ty raz i ja raz.
Nie.
To jest Kevlar.
Kupię ci jeszcze jednego.
Zabrałeś go.
Ta, bo ja mam... Ej, czekaj, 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 bo typ tam jest. Jeszcze jednego ci kupię. Tam jest też typ, dobra, czekaj, to jest już dla mnie. <laughs> Kupiłem ci Kevlar i go zajebałem. Super.
To, to cały Maciek. No. Co zrobić?
sto, sto F P S-ów, nie mogę tak grać. Nie nagrywam tego więcej, to się nie da.
Czekaj. Net, graf jeden.
Tu masz, dawaj, rozbij się.
Ja mam... Wiesz ile ja mam F P S-ów?
Ile?
Yy, od sześćdziesięciu do stu skaczę.
Kurwa. Czekaj, tam jest dwóch typa.
Czasem, czasami pięćdziesiąt, wtedy jak szybko ruszam myszką, to jest pięćdziesiąt właśnie.
Dwóch typa, jeden typ i dwóch typa. Tu jest typ w tym domku, dawaj go pieprzymy. Albo nie, bo nie, bo nas zabijesz. A przeszedł, tu gdzieś będzie. Kurwa, czekaj, on skauta może mieć, uważaj.
To nie pikuj, przykam się gdzieś za murkiem. Tutaj będzie bieg, no to można się przykampić przecież.
Nie, on jest w tym domku, uważaj. Nie pikuj tak do góry. On ma skauta, on może Tam od dołu na środek szybko.
Od dołu?
Tak, dawaj szybko. <laughs> Idź tam, nikt tam nie idzie, idź, idź. Kurwa, napierdalają.
Kuźwa, ale to jest strefa, nie mam jak przejść.
O kurwa.
Muszę wracać, bo nie mam jak przejść.
Nie wracaj się.
Muszę, bo będę w pułapce.
To jest dwóch typa na środku, uważaj. Tu.
Dobra, to idę do strefy. Jak wyjdę stąd. Nie no, po prostu.
Kurwa.
Ktoś mnie wpakował w takiego...
No, celuję ciągle gościu we mnie, pomóż mi.
Dobra, teraz masz.
O, ja w strefie będę siedział.
Ty no, jak ja mam ci pomóc?
Tu jest gościu. Tam jest typ, uważaj, widzisz, to jest tam na ulepszeniach. Tu dwóch typa biegnie.
To ja mogę ci pomóc go spróbować zdjąć. Znaczy ci nie pomogę. No. Zabiłem go. Został ostatni. Przed nami.
Tak, czekaj, bo ja biję mnie to strasznie.
Oba.
No i zajebiście. Rękawiczki miał.
Easy peasy, motherfuckers. Mogę ci pomóc jedynie go zabijając, no bo jak ja ci pomóc? No proste. To zobaczyłem drona, już wiedziałem, gdzie on jest, po prostu. Easy peasy.
Ojeju.
An impressive performance. Well, thank you in
Ja mogę spaść teraz
Thank you.
advance for your
No problem.
z rangi.
continued participation.
Po wygraniu?
<laughs> Wbiłeś rangę.
Ale po wygraniu spaść? Co ty gadasz?
Czemu mi pokazało, że mam D M G?
<laughs> D M G.
To jest...
Nie.
No, pokazuje, że mam D M G.
Co, już jestem w randze Voxisa?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze jedno.
Daj zagraj. Nie mogę kliknąć zagraj, zbugowało się. No tak szedł. No zabiję chuja.
Mam broń, broń, mam broń. Tech nine. Zabijesz go czy nie? No, Emery. Wyskoczy za drzwi, to wybuchnie.
Co jest?
Gdzie ty jesteś? Bijesz się?
Nie. Broń brałem. Dobra.
Dostałem dwutapa z P dziewięćdziesiąt.
Resp się, resp się, resp się szybko. Ile czasu?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. On jak wyjdzie z drzwi, może wybuchnąć.
Katar mam. Ja wiem, gdzie uciekać mam chuja. O kurwa.
No dostałem zero H P. Ale dobra, chyba wziąłem.
Idę naokoło. Kuźwa, plecy jeszcze. Maciek, zero H P.
Nie pytaj, ja zaraz zginę.
No, proste. Dojechał. Pod mostem jest.
Resp się.
Pod mostem. Próbuję, ty.
Ile czasu?
dziesięć sekund.
Mów szybko. Daleko się zresp.
cztery, trzy sekundy. dwie, jeden.
Licz, odliczaj.
jeden, zero.
Odli- zresp się od razu. Już?
O, akurat na, pod broń się trafiłem, zajebiście. Tak w ogóle z dupy gdzieś na drogę i na drodze I to P dwieście pięćdziesiąt. Nie najgorzej. Iść do ciebie?
Nie idź. Zostaw mnie. Wszyscy chyba się wybiją. Oni się sami wybiją.
Ale tam już nikogo nie ma u ciebie.
Nie wiem, czy nie ma. Zostań tam. Albo chodź na razie. Chodź szybko.
A ja nie mam żadnych broni, ja mam tylko P dwieście pięćdziesiąt na razie.
Ja mam osiem ammo.
Tam miałeś moje P dwieście pięćdziesiąt, se weź. Ja tu mam drugie, tylko muszę...
Ale tu jest... Jezu, pa ile to jest broni. Chodź tu sobie pozbier- wybierasz sobie. Od wyboru koloru. Tutaj wszystko, kurwa, co masz. Dobra, masz tutaj tego. Petkę, wszystko tu masz. Tu jeszcze typ zginął.
Dobra, M P dziewięć wezmę.
Czekaj, ja już mam ulepszenie.
Jakoś lepiej się snajpuje. Ja też będę miał zaraz. O, kew, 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 kew.
Oho, dobra, fajnie. Wyrzuć to, wyrzuć to. Te jump pody wyrzuć mi.
Co?
Kurde, osiemdziesiąt F P S. A ja już mam, to weź sobie. Czekaj, P dziewięćdziesiąt czy M P siedem?
Ja zaraz też będę miał ulepszenie.
O kurwa. Nie wiem co brać. Dobra, biorę to. Weź sobie tamtą maszynkę ammo. Gdzie są moje trzysta pięćdziesiąt F P S-ów? Kurwa.
Typ tutaj namierza, lata za dronem. Nie, dobra, nie lata.
Mam M-kę. Ty! Czy to ty? Czy to ja? Dobra, ja jestem, jestem głupi, siebie wystraszyłem.
<laughs> Sam się w siebie zaznaczył. Nie, no po prostu. Kozak, ty, kozak.
Dawaj po dropa. Ryzy- nie, może nie ryzykujemy tam lecieć, to zobacz na mapie.
Ale... No tam ci pójdą. dwadzieścia sekund mam mu też ulepszenie.
No znowu razem zginęliśmy, nie wbiłem rangi.
Boże.
Kurwa.
Jak nie wbijemy? Ja wbiłem, a czy nie?
Mi znowu pokaże, że mam D M G.
<laughs> Przecież ja wbiłem, jak zginęliśmy razem, co gadasz.
Mi pokaże, że mam D M G.
<laughs>
Fantastycznie. Się Suprema mam, ale jak wygramy, to pokaż mi, że mam D M G. Dobra, masz już na ten ulepszenie, nie?
Tak, tak.
Ja kupuję ammo. Do tego. Ej, chodź tam, chodź tam, może ich zabijemy, czy nie?
Ty, przecież to nas jest broń. To jak chcesz.
Czy nie? Bo oni...
Ja mam granatę, sądzę, on mi tam rzucił gdzieś.
Zarzuciłem. Chodź po broń.
Four enemies remaining.
A, bo ty masz broń. Teraz ja pójdę. To oni tu mieli. V-masa.
Mam ping. Kurwa mać, sto pingu i dziewięćdziesiąt F P S.
Mam V-masa.
A masa, dobra, no i...
Zabiłeś tamtego?
Tak.
Mogę.
Oni nie mają kewa. Tu biegnie, tu biegnie, tu biegnie.
A my nie mamy strefy.
O kurwa, wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Nie wyjdziemy stąd.
Do lewej jest dwóch.
To już mam.
Mam, mam, patrz jak strefę mamy, zobacz sobie.
Zajebiście. Idealnie na nas.
Biegną bez kewów, dawaj ich.
A ługa ma. Nie wiem, gdzieś w krzakach stał.
Three enemies remaining.
Gdzieś tu w krzakach. O, jest. Masz go. Dobrze.
Two enemies remaining.
Kuźwa, jakiś glitch z ram. O. Dwóch zostało. Jest na prawo. Kurwa. Masz go, dawaj. Jak skoczył. Yy, Medika, Medika sobie weź. Się... No. Medika.
One enemy remaining.
Bierz tego drugiego. Maciek.
O!
Jezu, ty farci. Pyk, pyk i żyło ponie. Drr, drr, drr.
Ale dostał głowę dwa razy. Zobacz.
No, jak głowę po ciele dostawał.
Congratulations on your survival.
Cicho.
Thank you for your continued participation.
Dobrze, Maciej.
Wygraliśmy, wygraliśmy. Wbiłeś rangę, wbiłeś rangę.
Biłem rangę, widzisz? <laughs>
A ja nie wbiłem rangi.
Kurde. To idź.
Dalej pokazane D M G mam ciągle.
A wiesz, dlaczego ja mam tak szybko? Bo mam kuźwa teraz elo mi tak skoczyło. Spokojnie. Zanim wbijesz, to ja wbiję i razem wbiję. <laughs>
An impressive performance. Thank you in advance for your continued participation.
Nie da się wbić tej rangi. No nie da się. Nie wiem, no nie, nie da się po prostu. Dziesiąty, jedenasty win pod rząd i nie ma rangi. To jest niemożliwe. Proszę. Rangę. dziesięć razy pod rząd pierwszy, raz byłem tylko drugi, raz, teraz kolejny raz pierwszy jestem. Proszę, dajcie mi tą rangę. Najwyższą. Valve. Bo nie gram w to nexta już, po prostu nie wytrzymam nerwowo.
Congratulations on your survival. Thank you for your continued participation.
Proszę. Valve, no. Come on, dude. Kurwa. Zajebioza. Disconnectuję. To teraz jeszcze, czekajcie, tak zrobię, disconnect. To teraz jeszcze tylko globala wrócić i będzie gites maliones. O kurwa. Tyle wygranych. No chuja pana. Ale zadowolony jestem. Kurde. W końcu. Ten jak wyleciał z wygranymi. Aha, mam więcej od niego. Nie ma T N T, nie ma. Gdzie ty jesteś? Zaraz zobaczymy, czy mam więcej od niego. Nie ma go. Nie ma go. On ma.